Siemano, tak prosiliście widzowie kochani, żebym nagrał odcinek z Project RPG, no to co, lecimy chyba dzisiaj, co? Dobra, wyszukiwarka serwerów, wchodzimy sobie Project RPG, dobra, od graczy, o, mamy tutaj, no to co, wbijamy. O, a co to za niespodzianka? Zostałeś zbanowany przez MTA. Reason, Collision Abuse. <laughs> No to fajnie. Dobra, jakiś cwel musiał mnie zgłosić z jakiegoś serwera. Ale spokojnie, spokojnie. <laughs> Wszystko ogarniemy. Niedługo znowu się widzimy. No ja sobie zmienię serial i polatamy znowu, no. <laughs> Ale to musi być jakaś fajna konfiturka. Ale cóż, no. Postreamujemy sobie może niedługo CSK, a potem wrócimy do MTA. <laughs> Piąty ban, kurwa mać. <laughs> No, dobra. Siemano widzowie.